Adrian Kowarzyk, witam Państwa w studiu Polskiej Agencji Prasowej. Dziś Państwa i moim gościem jest pan Krzysztof Gawkowski, wicepremier, minister cyfryzacji, Nowa Lewica. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie premierze, KPO, tego tematu nie unikniemy. Czy pojawił się temat dymisji Katarzyny Pełczyńskiej-Nałęcz?
Nie. Pojawił się temat za to KPO, odpowiedniego jego rozliczenia, dobrego opowiedzenia o wielkim sukcesie Polski, bo to jest wielki sukces, ale też wyeliminowania błędów, jeżeli miały się takie pokazać. Bo rozumiem, że pyta pan mnie o wczorajszą Radę Ministrów i
Telewizje skrzętnie pokazywały twarz pani minister Pełczyńskiej-Nałęcz, spodziewając się, że może dojdzie do jakiejś dymisji. Do tego nie doszło.
premier zażądał wyjaśnień. Mocno i wyraźnie padły słowa o tym, że KPO to jest sztandarowy i flagowy projekt rządu, który dowozimy. I też uczciwie trzeba powiedzieć, że wielu przedsiębiorców, członków administracji, szkolnictwa wyższego, w ogóle Polska na tym korzysta. Miliardy złotych idą w dobre sprawy. Od infrastruktury po cyfryzację, od edukacji po sprawy dotyczące sportu czy rolnictwa. Wszędzie ktoś dzięki KPO żyje lepiej.
No i to, przy tym nie ma żadnych kontrowersji.
Żyją też przedsiębiorcy. Nie, tylko że jak patrzymy na ten proces, to w takim procesie trzeba powiedzieć mocno tak dla pieniędzy z Unii Europejskiej. One pomagają nam żyć. I opowieść, którą dzisiaj słyszę po stronie prawej, mówiąca, że te pieniądze w Polsce nic nie pomagają, można było z nich nie korzystać, no to jest głupie i pokazujące brak takiego strategicznego myślenia. Kilkaset miliardów złotych w Polsce, które pracuje dla polskiej gospodarki, łatwiej się żyje, więcej pieniędzy pracuje na lepsze PKB, dzięki temu są lepsze wynagrodzenia, w ogóle wszystko kwitnie. Czy zdarzają się błędy? Tak, w tym obszarze mogły zdarzyć się błędy. Ja czekam na wyniki kontroli. Wczoraj premier o to pytał panią minister Pełczyńską, która też wskazywała, jak wyglądał ten proces. I błędy, jeżeli były, to też trzeba to powiedzieć. Te programy były zmieniane, ale w dużej części były przez PiS zaprojektowane. Ja nie biorę też tego do siebie, że to wystarczy taka opowieść, że coś z zapisu, ale pokazywać trzeba tą drogę. Jak coś było zapisu złego, to pokazujemy. Jak teraz jest odpowiedzialność nasza, to też pani minister Pełczyńska ją ponosi. Ponosi ją w takim kontekście, że ma przedstawić informacje, plan naprawczy, a jednocześnie pokazać, jak te pieniądze mogłyby wrócić do budżetu, jeżeli były niedobrze wydane. Dla mnie
No było powiedziane, że będą nawet odbierane, o ile się nie mylę.
i dobrze, jeżeli takie sytuacje były, które, niektóre skandaliczne sytuacje, ja też to podzielam, mają coś wspólnego z nadużyciem, bo nie chcę żadnego przedsiębiorcy też oskarżać o nic, to powinny być odebrane. W tej sprawie rząd będzie miał do końca czyste ręce, będzie pokazywał wszystko, ale o dymisji nie było mowy, bo tak, żeby ten zamknąć temat, to spraw dymisji pani minister Pełczyńskiej nie było.
Mhm. A czy jakieś konsekwencje polityczne będą? Bo oczywiście wobec przedsiębiorców, którzy potencjalnie mogli chcieć oszukać systemu, tak powiedzmy, to oczywiste, ale polityczne.
Konsekwencje są zawsze. Ja to w ogóle chciałem przeprosić przedsiębiorców za to, że oni zostali wprowadzeni w jakiejś części w błąd. Nie tych cwaniaków, bo jeżeli są cwaniacy, to i za to nie biorę, ale duża część przedsiębiorców mnie też spotyka i mówi, przecież te pieniądze były dostępne, tak zaprojektowane i mają rację.
99% uczciwych przedsiębiorców, który dostaje pieniądze z KPO, nie powinno być w to zamieszanych. Robią swoje roboty, przygotowali odpowiednio wnioski, byli tymi, którzy i chcą budować polską gospodarkę, zatrudniają ludzi. Im się należy powiedzenie, korzystajcie z tych pieniędzy. Im się należą przeprosiny w całym tym zamieszaniu. To państwo musi odpowiedzieć na te pytania. Ministerstwo Funduszy, pani minister, oni mają takie zadania. Premier dał kilkadziesiąt godzin na ostateczne opracowanie tej mapy sukcesów, bo to jest sukces, a jednocześnie wskazał, że winy mają być rozliczone, każda złotówka zwrócona.
Trzeba przyznać, że przejrzystość tego całego procesu była, bo nie dowiedzielibyśmy się o tym, gdyby te przypadki nie były wymienione na stronie i na mapie. Ostatnie pytanie w tym temacie. Czy pana zdaniem ten kryzys wizerunkowy, jeżeli taki był, został zażegnany? Bo hasło jachty z KPO jest nośne. PiS tutaj, jak pan wie, buduje wokół tego mocną narrację. Dziś słyszałem, że chcą powołania specjalnego zespołu w prokuraturze. Tak pan Błaszczak zapowiada.
No tak, PiS chciałby różne rzeczy, tylko jak tutaj mówimy o transparentnym procesie, w którym mogły zdarzyć się błędy, a z miliardami, milionami PiSu wyciąganymi na różne fundacje, fundacyjki, na domy, przekazywanie, to jakoś problemów nie widzieli. My w tej sprawie mówimy, będą konsekwencje, były winy, będą siedzieć w więzieniu albo będą odbierane pieniądze. A oni udawali, że nie ma problemów. No naprawdę, no ja z PiS-em mam takie poczucie, że mocium panie w tym wszystkim, co się w głowie tam rodzi. Chcą rozliczać tych, którzy mają czyste ręce, bo są transparentni, a sami jak kręcili i lody jakieś robili, to mówili, że się nic nie stało. No różnica między tym a poprzednim rządem polega na tym. My zauważamy swoje błędy. Przecież ja u pana też mówię, że jakieś były. I nie mówię, że wszystko jest transparentne, że wiem wszystko dokładnie jak było i że kogoś nie trzeba ukarać. A tamci robili źle i udowadniali, że wszystko jest wspaniale. No nie, to jest różnica pomiędzy klasą polityczną. Jedna, wszystko próbująca zamaskować i jesteśmy święci. I druga, mówiąca, każdej władzy zdarzają się błędy, władza jest po to, żeby wyciągnęła wnioski i to naprawiała.
Teraz rekonstrukcja. Według wcześniejszych zapowiedzi od 2 tygodni powinniśmy znać listę z osobami do dymisji. Takie były zapowiedzi rzecznika rządu. Kiedy zakończy się właściwie ta rekonstrukcja rządu, jak chodzi o wiceministrów?
W mojej ocenie ona się nie zakończy szybko, bo ona będzie trwała. Mam takie poczucie, że ministrowie będą odchodzili z czasem różnych resortów. Premier mówi, że jest określony plan, mamy zejść do liczby tych ministrów, tak jak premier mówił, poniżej 100. Jeżeli tak to ma wyglądać, to oni będą odchodzili. W każdym resorcie gdzieś ktoś odchodzi, już teraz to się dzieje.
A w pańskim?
U mnie w resorcie jest masa spraw i ja od początku mówiłem, że ja nie chcę żadnej rekonstrukcji swojego resortu, bo w perspektywie tego, ile mam zadań na głowie, jakie nowe dochodzą, bo za chwilę ustawy, które na rządzie będą stawały i też rozwój mObywatela, usług cyfrowych, cyberbezpieczeństwa, to oczywiście można odbierać współpracowników, tylko te zadania muszą się pomnożyć, a urzędników nie mnożymy, więc ktoś musi za nie odpowiadać, brać odpowiedzialność. I ja mam poczucie, że resort cyfryzacji jest dobrze zorganizowany.
To teraz o wasze prace. Cytat z pańskiej książki tutaj przypomnę.
Już 2 lata ma.
Już ponad 2 lata, jeszcze pisał pan w opozycji. Popieram podatek od cyfrowych gigantów. Rząd PiS z Mateuszem Morawieckim na czele zapowiadał wprowadzenie tego rozwiązania, ale wystarczyła krótka wizyta wiceprezydenta USA, aby położył uszy po sobie. Wy położyliście uszy po sobie, czy działacie?
Działamy, my pracujemy i nie zapowiadamy, ale też robimy kolejne kroki. Już dzisiaj kolejne spotkanie z interesariuszami, czyli przedsiębiorcy, czyli ci, którzy są za i ci, którzy są przeciw. Położymy pierwsze na stole wyniki pracy społecznej, tak to trzeba nazwać, czyli różnego rodzaju analiz, które zostały przygotowane. Dzisiaj te analizy zostaną opowiedziane, wskazany zostanie kierunek pracy, jak miałaby wyglądać ustawa. Położone zostaną na stole też warianty, żeby iść dalej, to znaczy jakie opodatkowanie, z czym ono się mierzy, jakie będzie przynosiło efekty i kogo by dotykało. To są te 4 miesiące pracy, którą zapowiedzieliśmy w lutym. One dzisiaj się finalizują. I następny krok, no to jest ustawa, która chciałbym, żeby do końca tego roku była, na podstawie tego, co dzisiaj i na następnych spotkaniach zostanie wypracowane.
Żeby ustawa powstała w tym roku, nie żeby została przyjęta, jak rozumiem.
Tak, żeby powstała w tym roku, bo to jest duży proces. Duży proces, opodatkowanie, budowa odpowiedzialności, bo ja traktuję podatek cyfrowy jak podatek wyrównawczy. Pieniądze z podatku cyfrowego to są pieniądze od wielkich korporacji, które korzystają na polskich obywatelach. Polscy obywatele, korzystając z platform, big techów, de facto pozwalają im zarabiać. Oni tutaj zarabiają dzisiaj miliardy, a płacą miliony podatków. A polskie firmy, które robią dokładnie to samo, płacą wielokrotnie więcej podatku. Na przykład jedna z polskich wielkich firm płaci więcej podatku niż dwa największe big techy w Polsce. W mojej ocenie to jest nie zagraniczne big techy, to jest dla mnie nieuczciwe.
Zagraniczne big techy.
Znaczy my przeciwdziałamy nieuczciwej konkurencji i to jest podatek taki, który był dla mnie ważny. Dzięki za wspomnienie o książce. No i kolejny krok, no to ustawa. Chciałbym zbudować tego większość i rządową, i parlamentarną. Wiem, że są wielcy lobbyści mówiący, nigdy nie ma zgody na podatek cyfrowy, tylko ja zawsze pytam o to samo. Skoro podatek cyfrowy może być w Wielkiej Brytanii, we Francji, w Hiszpanii, we Włoszech, w Austrii, tam miliardy złotych płyną do budżetów ich. To dlaczego on nie może być w Polsce?
Euro.
Dlaczego oni mogą korzystać na pieniądzach z big techów, a Polacy nie? Ja nie chcę podwyżki podatku VAT-u, ja nie chcę, żeby były zmiany, które będą wprowadzały nowe podatki dla Polaków, ale chcę, żeby w budżecie było więcej kasy na sztuczną inteligencję, startupy, na rozwój cyfrowy, usługi cyfrowe, na cyberbezpieczeństwo i po to to projektuję.
No to jest w interesie na pewno Polski, ale jednocześnie nie jest w interesie, wiadomo, big techów, a także krajów, z których one pochodzą. Głównie mam na myśli USA. Jak wspominał pan o tym, nie tylko, jak wspominał pan o tym w lutym, to potem no, rezonowało to trochę i było takie troszeczkę grożenie palcem ze strony administracji amerykańskiej Trumpa.
Nie tylko. Cały czas jest. Ale też
Nie zgodzimy się na to. Będą odwetowe działania.
chciałbym wszystkich uspokoić. Podatek cyfrowy nie jest skierowany przeciwko Amerykanom, administracji amerykańskiej czy firmom amerykańskim. Podatek cyfrowy jest skierowany przeciwko tym, którzy tutaj zarabiają, a nie płacą podatków. Bez względu skąd jesteś, czy z Australii, Chin, Stanów Zjednoczonych, Kanady, czy jakiegokolwiek innego państwa w Europie.
i nie płacisz tutaj podatków, a tutaj zarabiasz, to my mówimy ci, bądź uczciwy, płać tu podatki i wszystko będzie załatwione. To nie jest nic nadzwyczajnego. My oczekujemy, moje ministerstwo, Krzysztof Gawkowski, pisząc to też 2 lata temu, że jeżeli inne państwa z tego korzystają, to Polska ma równe prawa. Dlaczego w Europie mają być lepsi i gorsi, lepszy i gorszy sort? I dlatego krytykowałem Morawieckiego i dlatego sam to realizuję.
Dowiezie pan to? Pytając językiem młodzieżowym.
Zrobię wszystko, żeby tak było. Wiem, że zawsze trzeba przekonać też wszystkich koalicjantów, a na koniec jeszcze pana prezydenta.
Rozumiem, że rozmów z prezydentem nie było, bo rozmów żadnych z prezydentem nie było.
<laughs> Więc, ale ja będę w sprawie podatku cyfrowego, jeżeli przejdzie przez parlament, na pewno chciał rozmawiać. Ja nie widzę tutaj problemu, żeby poprosić pana prezydenta i powiedzieć mu, mamy podatek cyfrowy, wygląda to tak w wariantach na całym świecie, inni zarabiają, Polska też powinna, my z Amerykanami, innymi państwami dobrze współpracujemy, bądźmy uczciwi dla polskiego konsumenta.
Czyli w przyszłym roku.
To przecież pan jak będzie ustawa,
A może spotkać się wcześniej z prezydentem. Szymon Hołownia, jak zależało mu na ustawie medialnej, nie ma jej w Sejmie, ale już spotkał się z prezydentem, rozmawiał.
ale jak będzie podatek w sensie ustawowym, czyli legislacyjnym, to nie wykluczam takiego spotkania.
Mhm.
Z panem prezydentem polski rząd chce współpracować. Tylko też trzeba to jasno określić. Z prezydentem współpracuje rząd tam, gdzie są przestrzenie prezydenta, bo w Polsce rząd rządzi, a tam, gdzie prezydent ma swoje aktywności, czyli obrona międzynarodowa, polityka zagraniczna, to też ta współpraca z rządem będzie bardzo dobra. My przynajmniej ją będziemy chcieli tak opisywać. Ja nie widzę problemu, żeby prezydent miał świadomość tego, że ta współpraca powinna być dobra.
Coś, co należy do rządu, czyli kwestia edukacji. W Polsce od lat żaden minister edukacji nie pokusił się o włączenie do podstawy programowej lekcji o cyfrowym świecie. To pańskie słowa również z tej książki. Minęły 2 lata. I co z lekcjami o cyfrowym świecie?
Ja namawiam cały czas do tego, to znaczy po pierwsze polska szkoła pod względem cyfrowym bardzo się zmienia, a na pewno za czasów pani minister Nowackiej i ministra Gawkowskiego. Zmienia się, bo na przykład będziemy zmieniali polską szkołę, będą sale do nauki sztucznej inteligencji i programowania. To już niedługo. Będzie sprzęt dla szkół, który będzie też miał specjalne oprogramowanie pozwalające na różnego rodzaju odpowiedzialności. Etyka cyfrowa i sprawy takiego, można powiedzieć, humanizmu cyfrowego, o których tutaj pisałem, też będą się pojawiały. Między innymi NASK, Naukowa Akademicka Sieć Komputerowa, razem z Ministerstwem Edukacji, z Ministerstwem Cyfryzacji taki pakiet przygotowują. Więc jeżeli pyta Pan mnie o tą zapowiedź, to ona dokładnie od września zaczyna być realizowana.
Mhm.
Było to dla mnie ważne, jest. Higiena cyfrowa jest jednym z elementów budowania też odpowiedzialności cyfrowej i na pewno Ministerstwo Cyfryzacji, ja sam będę chciał o to walczyć.
To w takim razie teraz związki partnerskie. Na jakim etapie są rozmowy z PSL-em w sprawie związków partnerskich?
Trwają.
To wiemy.
Ale etapu się nie zdradza, dopóki nie ma porozumienia.
Mhm.
W ocenie i Lewicy, i PSL-u, ale też naszych partnerów rządowych, czyli Polski 2050 i Platformy Obywatelskiej, sprawę związków partnerskich powinniśmy załatwić. Nie cofnąć, tylko załatwić, bo to jest w ocenie mojej, no to jest w naszym lewicowym DNA, pani minister Kotula bardzo często jeżdżąc po kraju, czy w rządzie o tym mówiła.
Związki partnerskie to jest normalność dzisiaj. Ludzie razem żyją, chcą mieć tylko status prawny, to znaczy chcą mieć świadomość, że jak stanie im się krzywda, trafią do szpitala, to będą mogli za siebie odpowiadać. Więc tak naprawdę to, co dzisiaj się dzieje w normalnym świecie, chodzi o to, żeby nikt nikomu nie zaglądał pod pierzynę, pod kołdrę, niech się tam ludzie kochają, tylko żeby mogli, jak na przykład ktoś by umarł, sobie dziedziczyć, żeby mieli poczucie takiego opieki też z państwa, bo dlaczego mają nie mieć, skoro inne państwa, bardziej konserwatywne czasami niż Polska, to mają.
No większość Unii Europejskiej. Chyba jesteśmy tutaj w ogonie.
Pani minister Kotula zrobiła naprawdę bardzo dużą robotę, żeby ten projekt powstał. On jest, trwają jego ostatnie szkice.
Nawet cofnęła się niedawno o krok Lewica i pani Kotula, aby PSL przystał na tę propozycję, więc widać, że tu jest chęć rozmowy. Dlatego pytam, jak te rozmowy mogą wyglądać.
No chęć. Rozmowy idą, a jak dojdą do mety, to je ogłosimy.
Rozumiem. Według waszej propozycji związek miał być zawierany u notariusza. To dlatego, że PSL nie zgadzał się na urząd stanu cywilnego. To jest za nami. Usługi notariuszy nie należą do najtańszych, więc jak chcecie to rozwiązać? Jakie tu są pomysły? Jakaś cena regulowana, czy wolna amerykanka?
Zacznijmy od tego, żeby to wszystko w ogóle weszło w życie. To znaczy, pan redaktor słusznie pyta tak, a ja jednak chciałbym, żebyśmy w ogóle przeszli przez ten proces uzgodnienia, się zgadzamy na to wszystko.
Jestem już krok dalej.
Więc jak się zgodzimy, to i pani minister Kotula, i wspólnie cały rząd przedstawi cały pakiet rozwiązań, bo nad nim spędzono dziesiątki godzin przez ostatnie 1,5 roku. Teraz chodzi o to, żeby osiągnąć najważniejszą rzecz – przyjąć ustawę w parlamencie.
Rozumiem, że z aborcją jest podobnie. Będziecie jeszcze podchodzić do tego tematu, czy został już, przepraszam za określenie, pogrzebany? Sejmowa Komisja do Spraw Aborcji specjalna nie spotkała się od 13 miesięcy.
Dla Lewicy temat aborcji, depenalizacji aborcji, przywrócenia godności i praw kobiet. Tak to traktuję. Jest w lewicowym DNA i na pewno będzie się pojawiał co jakiś czas. Ale jesteśmy w różnej koalicji. Ta kolorowa koalicja, tak, no, różna pod względem poglądów.
Różnorodnej.
Jednak nie wszyscy myślą podobnie jak my. Są partie, które uważają tak, trzeba kobietom przywrócić prawo do godności, powinny mieć prawo do tego, że mogą przerywać ciążę i nie powinny za to mieć kary, tak jak dzisiaj.
Są takie, które uważają, trzeba to zapytać Polaków w referendum. Są takie, które mówią nie.
I są takie, które nie chcą. No właśnie. I dla nas, ja będę wracał do tego tematu. My jako Lewica będziemy wracali do tego tematu. Ale to też są pytania do koalicjantów, dlaczego mają takie poglądy. No, poglądów się nie zmienia. Pytał pan mnie o związki partnerskie. Niech pan zobaczy, jak długo ten kompromis trzeba ucierać, jak wiele trzeba odbyć spotkań, jak wiele trzeba opowiedzieć historii ludzkich, bo to trzeba mówić ludzkim językiem, że tutaj Zosia z Markiem, tam Marysia z Kasią, tutaj Tomek z Bogdanem i tak dalej, i tak dalej. Pokazywać te historie, pokazywać, kto razem żyje, że to są szczęśliwe rodziny, że mają poczucie odpowiedzialności za przyszłość swoich dzieci, no bo jak mężczyzna i kobieta żyje w związku nieformalnym, to znaczy też nie ma żadnego prawa, a mają dzieci, a to jest też przecież coś normalnego w Polsce, to powinny mieć te prawa. No i my o tym wszystkim chcemy mówić, ale partnerzy mówią jeszcze trochę. Więc na każdym polu ustaw prawno-człowieczych, takie nazywajmy, Trzeba docierać kompromisy i my na pewno będziemy zgłaszali kompromis, będziemy zgłaszali elementy tej współpracy aborcyjnej po to, żeby te pola związane z aborcją poszły do przodu.
Żeby wypracować nowy kompromis, że tak powiem. Ale dobrze, ta nazwa.
Nie wiem, czy on ma być kompromisem, bo to mi się źle kojarzy. Chodzi o to, żeby zbudować przekonanie wszystkich partii, że trzeba odwrócić to, co zrobił złego PiS, wyprowadzając kobiety na ulicę, odbierając im ich prawa.
Kiedy wybory władz w Lewicy? Bo zdaje się, że na jesieni. Mamy już jakiś termin konkretny?
Tak, na jesieni i w zimę, no bo to taki będzie okres przejściowy.
Mhm.
Termin jest 14 grudnia, wybory w partii, wcześniej poprzedzone wyborami wojewódzkimi, ale mam takie poczucie, że w każdej partii dzisiaj wybory są mniej więcej w tym samym okresie, bo i PiS ma swój kongres, i PSL, i Platforma Obywatelska, więc wszyscy
PSL. Nie robię z tego sensacji, tylko jestem ciekawy, kto przejmie, oczywiście to zdecydują delegaci, ale kto przejmie władzę w Lewicy.
Kto przejmie władzę, ten okaże się najlepszy, jeżeli chodzi o przekonywanie ludzi na kongresie.
A pan przekonuje już ludzi?
Tak, ja przekonuję od wielu miesięcy czy lat. Ja z Lewicą jestem związany od dziecka. Te 25 lat to sporo, bo jak patrzę na tą historię, to i są znajomości, przyjaźnie, i błędy, i różne rzeczy dotyczące też partii. Ale mam takie poczucie, że zbliża się czas, w którym też odpowiadamy na pytanie, jaka lewica za chwilę. Jaka lewica w rządzie, jaka lewica w wyborach 2027 roku. Dlatego nie ukrywam, że będę...
Młoda Lewica.
Nie, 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 nie. W ogóle to jest złe określenie, bo to nie chodzi o młodą lewicę. O każdego człowieka w lewicy. To znaczy, żeby ludzie i młodsi, i starsi mieli poczucie, że to jest ich formacja, ich partia, ich grupa społeczna, a wyborcy, żeby mieli poczucie, że nikogo się nie wykluczyło. I młodszego, i starszego. Ja już byłem w partii, mojej też lewicowej, w SLD, w której był taki czas i taka moda na młodych. No i postawiliśmy. Był Wojtek Olejniczak, był Grzegorz Napieralski, no i nie było 40%, więc nie chodzi o młodych, chodzi o jakość tego, co chcemy zrobić.
Była Magdalena Górek.
A dla mnie programy społeczne, myślenie o Polsce nowoczesnej, takiej technologicznej, ale też z wykorzystywaniem kapitału społecznego wśród ludzi, pracowników, to jest to chciałbym proponować.
To wszystko jest w książce, ale będzie pan walczył?
No to oczywiście, no jak się...
Będzie pan walczył o stanie na czele Lewicy? O to pytam.
Tak, wystartuję, a zdecydują delegaci.
Pani Dziemianowicz-Bąk, z tego co wiem, pytałem, czy pan przekonuje już delegatów, członków partii, bo wiem, że jeździ już po kraju, po niektórych miejscach, rozmawia, rozumiem, że to się dzieje.
Każdy jeździ. Ja już przyjechał... Tak, bo każdy z nas przejechał całą Polskę. Ja z marszałkiem Czarzastym, z kilkoma też liderami przejechałem całą Polskę. Byłem w prawie każdym województwie przed wakacjami. Więc każdy z nas pracuje na swoje nazwisko i na swoją wizję.
A co z panem Czarzastym, który będzie marszałkiem niebawem?
Po pierwsze, powinien być marszałkiem i liczę, że to zostanie zrealizowane przez partnerów. Myślę, że pan marszałek też ma swoje miejsce. Być może będzie chciał startować.
Czy powinien być przewodniczącym?
Być może tak, być może nie. To przecież marszałek to druga osoba w państwie, sama będzie decydowała, ale my z marszałkiem Czarzastym mamy dobre relacje i na pewno się porozumiemy we wszystkich kwestiach.
A czy pani Dziemianowicz-Bąk, pani minister, będzie trudnym przeciwnikiem dla pana?
Każdy z nas jest jakimś przeciwnikiem, tylko że nie traktuję tego w roli tego, że mamy przeciwników w partii. Ja się cieszę, że mamy kandydatów w partii. To znaczy to, że w partii są ambitni ludzie, różni, bo i Marcin Kulasek, i Tomek Trela, i ja, i Dziemianowicz-Bąk, i może ktoś jeszcze, i Włodek Czarzasty, i każdy mówi, że chciałby mieć liderstwo albo rozważa liderstwo w tej formacji. To znaczy, że partia jest ciekawa, że są ludzie, którzy wierzą w tą partię, że chcą zanieść jakąś energię, która ją pociągnie do przodu. Jakby było jak w PiSie, że jeden kandydat i generalnie wszystko spoko, no to nawet byśmy nie rozmawiali. Mówiłby pan tak, wiadomo, co u was będzie, a na lewicy nie wiadomo, co będzie, to też daje taki pewien ferment.
Oczywiście.
Można opowiadać o programie, szukać na przykład nowych rozwiązań, pokazywać, co dla mnie jest ważne, gdzie partia powinna trochę skręcić. No to jest akurat dla partii bardzo ciekawe, że jest wielu chętnych na liderstwo. To znaczy, że partia ma tą wewnętrzną energię.
A co z, przepraszam za określenie, sierotami po partii Razem? Pani Magdalena Biejat, zachęcacie je do wstąpienia do partii?
Bardzo współpracujemy, bardzo blisko współpracujemy. Dla mnie współpraca z i posłankami, i senatorkami z partii Razem, ale też z grupą, która odeszła z partii Razem, jest bardzo ważna. Zresztą może pana to zaskoczy, ale ja też widzę bardzo wiele pól wspólnego rozmawiania z partią Razem, bo to nie jest tak, że my nie mamy o czym rozmawiać. Razem tworzyliśmy klub parlamentarny 4 lata. Budowaliśmy fajne projekty ustaw. One są dla nas bardzo zbieżne. Dzisiaj my w rządzie mówimy, jesteśmy w rządzie, bo tutaj załatwiamy sprawy, mamy swoją sprawczość. Mamy wiele sukcesów w rządzie. Od polityk społecznych przez cyfryzację, naukę, mieszkalnictwo. To wszystko się lewicy udało dzisiaj. I możemy tymi sukcesami po 2 latach naprawdę zarażać innych.
95% programu partii Razem i waszego właściwie się pokrywa.
Partia,
No
myślę, że 7, 97.
to co? Czeka nas kolejne połączenie? Kolejny wspólny start?
To zależy od liderstwa i partii Razem.
A są rozmowy?
Tak, rozmawiamy.
Czy czekacie na...
Nie, no znaczy rozmawiamy z partią Razem, tylko nie o wyborach. To nie jest tak, że jest jakiś mur wybudowany. Mówimy sobie cześć, normalnie rozmawiamy, są pola do tego, żeby razem współpracować. Może będzie tak, że partia Razem uzna, że chce startować sama. To też jest zrozumiałe. Może uzna, że chce z nami, a może my uznamy, że chcemy sami, ale na pewno wrogości tutaj nie będzie. Jaka zostanie wybrane pole? Pokazały to wybory prezydenckie, że może być dwóch kandydatów, dostać po 4%, może to nie 40%, ale nie po jednym, że jest jakiś elektorat lewicy, który daje w Polsce 9-10%, który warto zagospodarować, to jest 40 kilku, 50 parlamentarzystów, ważna siła w Sejmie. I takie pytanie przed nami stanie w 27 roku, więc jak mnie pan pyta, jakie widzę scenariusze, to i wspólnej listy z Razem widzę taki scenariusz, i z samodzielnego startu widzę lewicy scenariusz. Nie odrzucam żadnego, bo uważam, że na tej mapie trzeba kręcić, tak, no, budować się i starać się wymyślić scenariusz, który będzie dla każdego dobry.
To jeszcze chciałem o sztuczną inteligencję zapytać. Według badań, konkretnie o ChatGPT, według badań ostatnich Gemiusa, z czata GPT korzysta co trzeci Polak. I jest duża nadreprezentacja grupy wiekowej 7-14 lat, czyli ona najmocniej korzysta z tego narzędzia. Wielu z nich korzysta z tego narzędzia jako alternatywy terapii i to też zauważyli właściciele. Do przygotowania nowej wersji narzędzia podjęto pracę z zespołem ponad 90 lekarzy i specjalistów medycznych, którzy mieli za zadanie opracować mechanizmy takie wykrywania problemów emocjonalnych użytkowników. No pytanie, czy to wystarczy, czy powinny być też wprowadzone jakieś dodatkowe zabezpieczenia na poziomie krajowym?
Po pierwsze, modele językowe są różne i nie wszystkie są dobrze uszyte, a niektóre są wprost budzące emocje, kontrowersje jak Grok. Pan powiedział o czacie GPT, ale przypominam, że
Jest najsłynniejszy mimo wszystko.
no nie no, Grok też był słynny, bo na platformie X no, okazało się, że obrażał innych.
Na portalu, tak. Bo zmieniono algorytm i nagle...
Ale to pokazuje, że musimy mieć balans pomiędzy tym, co na platformie, a co w rzeczywistości. I nie chodzi o modele tylko językowe sztucznej inteligencji. My pracujemy nad ustawą, która będzie dawała też większe możliwości ochrony tego, co algorytmy sztuczna inteligencja robi z życiem człowieka. Europejski AI Act jest dzisiaj w Polsce implementowany, już te prace się rozpoczęły.
Mhm.
Jeżeli chodzi o modele językowe, one powinny być traktowane tak jak cały internet. To znaczy trzeba tłumaczyć niebezpieczeństwa, mówić dużo o higienie cyfrowej, o etyce cyfrowej, budować lekcje. W całej Polsce dzisiaj takie cyfrowe lekcje odbywam. Mamy bezpłatne materiały, wysyłamy do szkół, żeby i nauczyciele, i rodzice, i uczniowie budowali sobie też przekonanie, czym jest świat cyfrowy koło ciebie.
Tylko ten postęp jest bardzo szybki. Nasze mózgi nie zdążyły, nie ewoluują.
Ale dlatego bardzo dużo czasu temu poświęcamy. W Polsce setki tysięcy uczniów mają szansę dzisiaj, a dzięki nowym rozwiązaniom, między innymi salom, które będziemy w dużej ilości szkół w Polsce inwestować, będą miały dostęp do nowoczesnych narzędzi.
Zdaje się, że już można wnioski składać.
No to po to o to w tym wszystkim chodzi. Technologia zawsze będzie nam uciekała, ale państwo musi umieć wyobrażać sobie, że ją goni, a jednocześnie daje narzędzia, żeby każdy ją zrozumiał. Powiedział pan 33%. To znaczy, że bardzo dużo, ale jednocześnie bardzo dużo trzeba nauczyć też kompetencji cyfrowych, bo to 66%, który tego nie korzysta.
Mhm.
Ja jestem fanem cyfryzacji, ale takiej cyfrowej higieny również. I to zawsze będzie jeden z takich motywów przewodnich w ministerstwie, którym będę kierował.
To czy uda się dotrzeć do tych młodych, wyjaśnić im te różnice, wyjaśnić im, jak wygląda ten postęp i że no, ChatGPT to jednak nie jest kolega, czy przepraszam, sztuczna inteligencja, niezależnie od modelu, to nie jest kolega, to nie jest terapeuta przede wszystkim, bo o to chodzi.
Już się udaje. Nie wiem, czy jesteśmy w stanie wytłumaczyć, skoro te modele są tak skonstruowane, że dają poczucie, że możesz rozmawiać z kimś bliskim. My musimy wytłumaczyć, że idą za nowymi technologiami zagrożenia, które musi młody człowiek sobie wyobrażać, a jednocześnie musimy to uświadamiać rodzicom, którzy czasami no bez takiego myślenia, co się może wydarzyć, udostępniają urządzenia, mówią: baw się.
Czyli nieodpowiedzialnie zupełnie.
Czasami tak.
Mhm. Powiedział pan Krzysztof Gawkowski, wicepremier, minister cyfryzacji, Nowa Lewica. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
No i autor książki Nowe Państwo. Wszystkiego dobrego, życzę miłego dnia, życzę miłego dnia Państwu i widzimy się jak zwykle jutro o 10:00 w Studiu PAP.